Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco. Dzisiaj chciałem zaprezentować takie oto nożyce elektryczne do trawy. Są to takie nożyce 2 w jednym do cięcia trawy, jak również do przycinania żywopłotu. To jest małe urządzenie 4V, 2 Ah, 3 lata gwarancji. Także to jest do takich małych, drobnych prac, drobnych pielęgnacji naszego ogródka. Instrukcja obsługi, ładowarka USB typu C, 5V, 2200 mAh, 25 W. Urządzenie. Tutaj mamy napęd. Mam nadzieję, że to jest dosyć wytrzymałe. No i jeszcze mamy dodatkowe właśnie noże. Zobaczmy, jak to urządzenie jest zbudowane. Co ona tutaj posiada? Tutaj posiada taką zworkę zabezpieczającą. Bez tej zworki nie uruchomimy urządzenia. Czyli mamy takie podwójne zabezpieczenie, zworkę i jeszcze musimy tutaj przycisnąć ten przycisk albo ten, w zależności jak to jest lewo albo praworęczny. I ta część napędza nam tutaj to koło. Tutaj mamy również taką dźwignię. Ona powoduje przesuwanie tutaj tego elementu, blokada tych zaczasków. Teraz nie wyciągniemy. Zwalniamy tą blokadę.
I wysuwamy. Jeszcze mamy tutaj jedną taką dźwigienkę. Ten przycisk powoduje, że możemy obracać sobie to urządzenie do wygodnego podcinania. Te nożyce mają tutaj szerokość cięcia 80 mm, a te noże mają tutaj długość 120 mm. Średnica gałęzi, jaką możemy przeciąć, to jest 8 mm. Czyli tutaj nam wchodzi gałąź taka 8 mm, no to ją możemy przyciąć.
No, takie fajne małe urządzenie. Jeżeli nie będzie się psuło, no to będzie ok. No, kolejnym takim przydatnym elementem każdego działkowicza to będzie taki pistolet zraszający na szybko złączkę.
Tutaj mamy znacznik. Tu mamy pokazane, jaki strumień poleci. Tu mamy taką kreskę, tak pewnie ciągły taki strumyk. Cztery pozycje. Damy ten ciągły teraz. Także bardzo fajne opcje. Możemy sobie dostosować jak chcemy dany strumień. Super sprawa.